Yuki Tsunoda znajduje się w sytuacji, którą określenie skomplikowaną byłoby eufemizmem. Od miesięcy jego nazwisko jest w centrum dyskusji w padoku i nie z pozytywnych powodów. W Red Bull doskonale wiedzą, że czas dla Japończyka się kończy i każdy Grand Prix wydaje się być kolejną próbą przetrwania bardziej niż okazją do pokazania talentu. Liczby mówią jasno: siedem punktów w dwunastu wyścigach z pustynią wyników w ostatnich siedmiu. To scenariusz, który podkopuje nie tylko jego wiarygodność jako głównego kierowcy, ale także relacje z zespołem, który historycznie nigdy nie miał cierpliwości do tych, którzy nie dostarczają natychmiastowych rezultatów. Sprawa jest jasna. Tsunoda nigdy nie znalazł prawdziwej stabilności, odkąd dołączył do głównego zespołu Red Bull. Zbyt często pozostawał uwięziony między błędami ustawień, uniknymi wypadkami i tym uczuciem bycia stale nie na miejscu, prawie gościem w zespole, który nigdy nie widział go naprawdę jako długoterminową inwestycję. Helmut Marko nie tracił czasu, by mu to przypomnieć, podkreślając, że przyszłość ekipy przechodzi przez młodych jak Isack Hadjar i że sam Alex Dunne, wschodzący talent McLaren Academy, może stać się prawdziwym zagrożeniem dla fotela Japończyka. W tym klimacie niepewności Tsunoda wydaje się coraz bardziej kierowcą z krótkim oddechem, niezdolnym do pozbycia się etykiety przydatnej, ale możliwej do poświęcenia rezerwy. Prawda jest taka, że Red Bull nigdy mu nie wybaczyło nie stania się Gasly dwa zero, zdolnym do wyrywania zaskakujących zwycięstw z gorszym samochodem. Pierre Gasly potrafił odpowiedzieć na krytykę na torze, ciągnąc AlphaTauri na podium i przekonując padok, że zasługuje na kolejną szansę. Tsunoda natomiast pokazał tylko sporadyczne błyski, nigdy ciągłość. Sytuacja pogarsza się, jeśli spojrzeć na wewnętrzny kontekst polityczny Red Bull. Z zespołem pogrążonym w napięciach władzy i z presją nowego regulaminu dwa tysiące dwudziestego szóstego, posiadanie drugiego kierowcy, który nie gwarantuje stałych punktów, to luksus, na który nie mogą sobie pozwolić. Tsunoda stał się w oczach wielu kosztem bardziej niż aktywem. Każdy wyścig bez punktów przekłada się na miliony stracone w mistrzostwach konstruktorów. A w świecie, gdzie każdy ułamek budżetu się liczy, to wyrok bez odwołania. Laurent Mekies, nowy silny człowiek dowodzący Red Bull, próbował ugasić ogień, oświadczając, że Yuki będzie miał czas do końca sezonu, by udowodnić swoją wartość. Ale jego słowa brzmią bardziej jak zawieszony wyrok niż prawdziwy wotum zaufania. Bo w Formule jeden pamięć jest krótka, a presja długa. Stracone punkty ciążą, zmarnowane okazje palą, a cierpliwość wyczerpuje się znacznie szybciej, niż chcą wmówić oficjalne komunikaty. Podstawowym problemem jest to, że Tsunoda nie wydaje się już mieć nawet pewności planu B.
W przeszłości powiązanie z Hondą gwarantowałoby mu spadochron, może w równoległym projekcie jak Aston Martin. Ale z Japończykami, już całkowicie zaangażowanymi w dwa tysiące dwudziestego szóstego razem z Lawrence Stroll, nie ma gwarancji, że Yuki wejdzie w ich plany. Wręcz przeciwnie, wydaje się coraz bardziej możliwym do poświęcenia elementem układanki, która się przebudowuje bez niego. Osobisty dramat Tsunody jest cały tutaj. Nie wystarczy już być szybkim fragmentami. Nie wystarczy już mieć momenty agresywności na torze, które wprawiają fanów w szał. W Formule jeden liczą się liczby, podia, punkty i zdolność do niezałamywania się pod presją. I w tym niestety Yuki nie dał Red Bull tego, co chcieli zobaczyć. Odczucie jest takie, że przeżywa ostatnie godziny swojej relacji z austriacką rodziną i że za każdym razem, gdy odpala silnik R B, robi to ze świadomością, że może to być jeden z ostatnich razy w tych barwach. Prawdziwe pytanie teraz nie brzmi, czy Yuki Tsunoda zostanie w Red Bull w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Prawdziwe pytanie brzmi, czy będzie miał przyszłość w Formule jeden. Kropka. Los Yuki Tsunody wydaje się już przesądzony, ale najbardziej niepokojącym aspektem całej tej sprawy jest to, że nikt w Red Bull nie wydaje się naprawdę wierzyć, że jest miejsce na cud. Za każdym razem, gdy Mekies mówi o Japończyku, robi to dyplomatycznie, ale między wierszami czuje się prawdę. Zespół już patrzy dalej. A gdy ekipa jak Red Bull zaczyna planować przyszłość bez ciebie, oznacza to, że już zostałeś zarchiwizowany. Helmut Marko nigdy nie gryzł się w język i przy więcej niż jednej okazji dał do zrozumienia, że drugie miejsce obok Verstappena w dwa tysiące dwudziestym szóstym musi zostać powierzone świeżemu talentowi, młodemu i z niezbędnym głodem do zaakceptowania medialnego i technicznego piekła, jakie oznacza ściganie się obok Maxa. W tym scenariuszu nazwiska Isack Hadjar i Liam Lawson stały się więcej niż prostymi alternatywami. Reprezentują nową krew życiową dla Red Bull, która nie chce ryzykować pozostania więźniem drugiego kierowcy niezdolnego do przyczynienia się do tytułu konstruktorów. Hadjar jest uważany za faworyta, nie tylko ze względu na swoje stałe występy, ale ponieważ ucieleśnia obraz młodego gotowego wspiąć się o stopień wyżej. Lawson ze swojej strony udowodnił w ostatnich wyścigach, że ma wytrwałość, by pozostać przyczepionym do walki w środku stawki, mimo że został wykluczony z głównych planów zespołu kilka miesięcy temu. Dla Tsunody to śmiertelny cios. Być wyprzedzionym przez kolegów, którzy jeszcze niedawno byli uważani za jego bezpośrednich rywali w juniorach. Ale prawdziwy sygnał, że zaufanie znikło, pochodzi z liczb. Porównanie jego siedmiu punktów z dwudziestoma Lawsona i dwudziestoma dwoma Hadjara jest bezlitosne.
Nie ma wymówek dotyczących ustawień czy pecha, które wytrzymałyby przed taką różnicą. Dlatego wielu mówi o nim jak o kierowcy, który spóźnił się na pociąg, który nie potrafił rosnąć, gdy było to najbardziej potrzebne. Formuła pierwsza nie czeka na nikogo, a czas Tsunody wydaje się wyczerpać bez żeby sam to zauważył. Rozszerzając spojrzenie na resztę stawki, sytuacja się nie poprawia. Wszystkie drzwi wydają się zamknięte. Aston Martin jest już nastawiony na projekt Honda dwa tysiące dwudziestego szóstego i trudno by zaakceptował włączenie Yuki do składu, który celuje w kierowców najwyższego profilu. Alpine jest w totalnym chaosie, ale i tam w grze są inne nazwiska, z młodymi na starcie i możliwością włączenia świeżego talentu. Cadillac reprezentuje sugestię, ale już dał do zrozumienia, że preferuje mieszankę między doświadczeniem a skalibrowaną młodością, nie kierowcę w swobodnym spadku jak Tsunoda. Są tacy, którzy mówią, że Japończyk mógłby się na nowo wynaleźć jako druga kierownica w zespole z końca stawki, akceptując rolę drugoplanową i próbując ożywić swoją karierę jako outsider. Ale nawet ta hipoteza wydaje się krucha, bo w momencie, gdy tracisz wsparcie Red Bull, twoja etykietka staje się tą odrzuconego kierowcy, a niewiele zespołów ma ochotę stawiać na nazwisko, które nigdy nie dawało wrażenia, że może naprawdę wybuchnąć. Paradoks jest taki, że Tsunoda nie jest słabym kierowcą. Pokazał prędkość, pokonał przeciwników na poziomie jak Ricciardo, gdy presja była maksymalna, potrafił wytrzymać porównanie z bardziej doświadczonymi kolegami. Ale nigdy nie przekształcił tych błysków w solidną ścieżkę, a to w Formule jeden równa się wyrokowi. Stałość to najcenniejsza moneta, a Yuki nigdy nie potrafił jej wystarczająco nagromadzić. Co się więc stanie? Najbardziej prawdopodobną odpowiedzią jest to, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym nazwisko Tsunody nie będzie już na liście dwudziestu głównych kierowców Formuły jeden. Zostanie zapamiętany jako niedokończony projekt Red Bull, kierowca, który miał środki, ale nie znalazł drogi. Nie wróci do Racing Bulls, nie zostanie oszczędzony jako luksusowa rezerwa. Będzie po prostu poza. A w okrutnym środowisku jak F jeden to oznacza zniknięcie. Padok nie czeka, a fani nie mają długiej pamięci. Tsunoda ryzykuje bycie zapomnianym, zastąpionym przez młodszych, bardziej błyszczących i już wychwalanych przez międzynarodową prasę. Zostaje mu kilka wyścigów, by zmienić narrację, ale już wydaje się to bardziej zapowiedzianym pożegnaniem niż bitwą do stoczenia. Red Bull nigdy nie miał skrupułów w obcinaniu mostów i tym razem nie zrobi wyjątku. Na koniec pytanie, które wszyscy sobie zadajemy, jest proste. Czy Yuki Tsunoda będzie jeszcze miał przyszłość w Formule jeden? Czy jego kariera zamknie się bolesnym rozdziałem, złożonym ze zmarnowanych okazji i niedotrzymanych obietnic?
Może dowiemy się za kilka miesięcy, ale wrażenie jest takie, że kurtyna już opadła. Dziękujemy za śledzenie tego pogłębienia do końca. Jeśli interesuje Was pozostanie na bieżąco z najgorętszymi sprawami ze świata Formuły jeden, zapiszcie się na kanał, zostawcie łapkę w górę na tym wideo i opowiedzcie nam w komentarzach, co myślicie o przyszłości Tsunody. Wasza opinia jest ważna i karmi debatę. My zobaczymy się w następnym wideo, które znajdziecie już tutaj na ekranie.